Swoimi korzeniami sięga szesnastego wieku, no i związana jest z postacią Jana Zemełki, Zemeliusza, który w tysiąc sześćsetnym roku przekazał tą kamienicę utworzonego zresztą, czy ufundowanego przez siebie Kolegium Pensjonarskiego w Koninie.
Najstarszy budynek mieszkalny w mieście, jako że powstał w epoce renesansu, już wkrótce odrodzi się jako kulturalny inkubator. Na temat rewitalizacji Domu Zemełki mówiło się ostatnio wiele. Obecnie w budynku prowadzone są prace remontowe. Remont zabytku wymaga znajomości historii i wiedzy, jak budowano w ubiegłych stuleciach.
Ten remont jest specyficzny pod względem y, po prostu użytych materiałów. Nie robimy takich tradycyjnych materiałów jak y, cement, wapno. No po prostu to wszystko na zasadzie y, tynków wapiennych, farb krzemianowych. Y, w ogóle y, inna technologia wykonania y, niż te wszystkie tradycyjne, co robimy normalnie w domu.
Rewitalizacja obiektów zabytkowych w założeniu ma przywrócić obiekt do życia, zarówno poprzez wyremontowanie budynku, jak i nadanie nowej funkcji, jaką będzie pełnił po oddaniu do użytku. Nie można jednak zapomnieć o historii tego miejsca.
To było takie centralne miejsce pewnego, pewnych różnego rodzaju wydarzeń, szczególnie tuż przed odzyskaniem niepodległości i w następnych latach. Na tym budynku jest najstarsza tablica, taki rodzaj tablicy pamiątkowej, pomijając już oczywiście obiekty sakralne w mieście, którą ufundowano w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. To tutaj, jak gdyby wokół tej szkoły, pod murami tej szkoły, no, wydarzyły się dramatyczne wydarzenia tysiąc dziewięćset, z, z jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. No i tutaj także dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku okupanci niemieccy rozstrzelali dwóch zakładników, mieszkańców miasta.
Budynek stał się własnością miasta w dwa tysiące czternastym roku. Na początku ubiegłego roku udało się uzyskać dotację w wysokości ponad siedmiu milionów złotych z Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na rewitalizację obiektu. Podczas konferencji organizowanej w lutym ubiegłego roku zastępca prezydenta Paweł Adamów przedstawił, jak będzie przebiegała rewitalizacja.
To jest przede wszystkim rozbiórka istniejących garaży z tyłu na dziedzińcu, wymiana więźby dachowej na nową, przy czym zachowując oryginalny kształt więźby dachowej, wykonanie nowego pokrycia dachowego i remont kominów, likwidacja kanału osuszającego wokół budynku, połączenie osobnych części piwnic, nowe ściany działowe w niektórych pomieszczeniach, ale też przybicia w ścianach istniejących, aby połączyć te dwie części, remont elewacji, stolarki okiennej, instalacji odgromowej, rynnowej, dobudowa przeszklonej klatki schodowej z windą dla dwóch osób poruszających się na wózku inwalidzkim. Istniejąca obecnie w kamienicy klatka schodowa zostanie wydzielona pożarowo.
Rozbudowa domu Zemełki również będzie zawierać rozbudowę o nowy dwukondygnacyjny pawilon i oficynę. Na poziomie parteru sala ekspozycyjna, pomieszczenie na węzeł cieplny, magazyn i recepcja. Na poziomie piętra pomieszczenia hostelu, poziom posadzki pawilonu licujący z poziomem terenu w centralnej części dziedzińca. Wejście bez, bez barier na całej długości fasady dostosowane dla osób z niepełnosprawnościami.
Minął rok od tych wydarzeń i jak widzimy, remont domu Zemełki trwa w najlepsze, a budynek odkrywa przed nami coraz więcej tajemnic.
Stan w tej chwili jest, jak widać, no, odkrywamy tynki, odkrywamy tego, sprawdzamy konstrukcję, konstrukcję samą nośną tego budynku. Jest w tej chwili, no, stan jest, nie jest zły, po prostu, no, gdzie trzeba przeprowadzić te wszystkie renowacyjne naprawy tych ścian, tego, tego wszystkiego, także myślę, że się doprowadzi do, do, do tej pierwotnej założenia, które ma tu występować na tym budynku.
My też nie możemy już doczekać się zakończenia remontu i zwiedzenia odnowionych przestrzeni zabytkowej konińskiej kamienicy.